Forte wspomaga regenerację uszkodzonych jelit, odżywia i odbudowuje ich mikroflorę. Obserwuję znaczącą poprawę u moich pacjentów. Ibesan Maślan Forte. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
Dbasz o swoją odporność? Zadbaj też o swój portfel z D O S kropka P L. Sprawdź produkty stworzone z myślą o Twoim układzie odpornościowym oraz inne suplementy diety. Teraz wybrane produkty w akcji trzy plus jeden za grosz. D O S kropka P L. Dbam o zdrowie i urodę.
Co, dyktando?
Mhm, przepytasz mnie?
Twaróg.
No z kreską.
Mięciutki.
Zwykłe.
Sprężysty?
Rzecz z kropką.
A wiesz, jak się pisze wysokobiałkowy?
Razem.
Mmm, pychota.
C H.
Najlepiej sprawdza się w kuchni, tak jak twaróg z Piątnicy. A teraz nowość. Twaróg w kostce w wygodnym opakowaniu. Twarogi z Piątnicy. No bo skąd?
Kiedy w pracy, kiedy w pracy młyn wjeżdża Uber Eats. Kiedy z friendzone wychodzi my. Kiedy on, ona, Queen muszą zjeść, wjeżdża Uber Eats.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki.
Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem.
Stosuj Vedixin Zmętnienie. Specjalistyczne krople do oczu, które ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. A na zespół suchego oka Vedixin Intense. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dzień, dzień, dzień dobry.